Artur Powała od dziewiętnastu lat choruje na trzy rodzaje łuszczycy, które uniemożliwiają mu normalne funkcjonowanie. Jest to stan, który wyniszcza go nie tylko pod względem fizycznym, ale i psychicznym, gdyż przez nią popadł w silne stany depresyjne. Rodzina Artura jednak nie ustępuje i wszelkimi sposobami stara się zbierać dla niego pieniądze.
No i te pieniążki cały czas są potrzebne. Po programie pani Jaworowicz, jak już też wspominałam ostatnio, odezwało się ogrom ludzi i chcemy korzystać z tych wszy-, z tych wszystkich porad. Niestety leczenie farmakologiczne zawodzi, jak już też wspominałam, i, a to wszystko jest y, kosztowne, tak? I, i te pieniążki są cały czas potrzebne na to leczenie. Brat ma tylko tą rentę socjalną, która mu nie wystarcza.
Po raz kolejny na dwóch koncertach charytatywnych na jego cel będą zbierane pieniądze. Pierwszy odbędzie się w sobotę dwudziestego ósmego czerwca w Centrum Kultury Scena to Dziwna. Współtworzyć go będzie gnieźnieńska grupa G piętnaście ze swoim panelem promującym kulturę hip-hopową.
Przede wszystkim chciałbym właśnie podziękować Kamili, że możemy wspierać. To jest naszym fundamentem, to nas też buduje. Oczywiście krzepienie kultury na terenie Gniezna, możliwość wykazania się lokalnych artystów. Poza tym hip-hop, który działa w społeczeństwie, razem z nim, wedle zasady, która nam przyświeca, czyli dobro, które dajesz, po prostu wraca. I myślę, że to jest najlepsze podsumowanie tego wszystkiego.
W sobotę dwudziestego ósmego czerwca oprócz koncertów odbędą się warsztaty hip-hopowe, na które składać się będą różne panele. Rozpoczną się o godzinie trzynastej w Instytucie Kultury Europejskiej w Gnieźnie. szóstego lipca w Kłecku zostanie zorganizowany kolejny koncert na rzecz Artura. Na nim zaprezentują się zespoły z różnych gatunków muzycznych oraz sekcje z S T D.
Ponieważ bardzo nas poruszyła jego choroba i stwierdziliśmy, że warto mu pomóc, zrobić imprezę poza Gnieznem. W Gnieźnie są organizowane koncerty na rzecz Artura. Stwierdziliśmy, że warto zrobić imprezę poza Gnieznem. Wybraliśmy Kłecko, ponieważ jest tam nowy, piękny amfiteatr. Wystąpią zespoły z Gniezna, powiatu żnińskiego, Poznania, Kłecka, do tego wiele atrakcji dla całych rodzin, ponieważ uznaliśmy, że musi to być impreza dla całych rodzin, żeby jak najwięcej ludzi przyszło, jak najwięcej pieniążków do puszki zebrać.
Wstęp na te wydarzenia będzie bezpłatny. Podczas nich będzie można też do specjalnych puszek wrzucać pieniądze, które zostaną przekazane na rzecz Artura Powały.